Marek Reinsch, witam i zapraszam w kolejnym odcinku. Dzisiaj obiecany odcinek o skanowaniu 3D. Niestety ostatnio odcinek już był za długi, więc musiałem go uciąć. I tak dzisiejszy odcinek poświęcony wyłącznie skanowaniu 3D. Chwilowo dopisuje nam pogoda, więc musimy się streszczać. Więc pokrótce omówię, co będziemy robić. Zeskanujemy tutaj obszar tylnej belki, ponieważ ten skan już mam, więc będę mógł spozycjonować całą resztę skanu. Belka, tutaj heat shield jeszcze nie odnowiony oraz część zderzaka. Następnie, gdy to zeskanujemy, nałożymy zderzak zewnętrzny i go zeskanujemy w celu określenia, gdzie znajdować się muszą końcówki wydechu. To jest mój główny target na dzisiaj, ponieważ właśnie finalizuję projekt układu wydechowego, a mianowicie tłumika. Muszę wiedzieć, gdzie będą znajdować się końcówki. To co? Zapraszam! Ja używam skanera o nazwie Peel 3D. Jest to jego druga edycja. Jest to produkt firmy kanadyjskiej, która robi dosyć różne skanery. Ten jest wersją budżetową w Jeszcze. Możecie zwątpić, jeśli zobaczycie jego cenę, że jest wersją budżetową, ale w świecie skanerów 3D jest to jeden z tańszych skanerów. Jest dosyć nawet duży, bym powiedział. Cechuje go to, że jest trzymany w ręce. Tutaj podłącza się przewód, który wędruje do komputera i dane ze skanera przesyłane są do programu, który na żywo pokazuje nam, co skanujemy. W skanerze znajduje się kilka kamer oraz projektor, który narzuca taką matrycę, która wygląda trochę jak tablica do gry w szachy. Jest to projektor LEDowy, nie laserowy, dlatego ten skaner jest tańszy. Te laserowe są droższe, ale są też bardziej dokładne. Ale w naszym przypadku skanujemy duże obiekty jak samochody, więc dokładność odchyłki na płaszczyźnie długości metra wynosi chyba 0,25 mm, jeśli zejdziemy do tej najlepszej skali. Także dla moich skanów to jest bardzo... No nie narzekam po prostu, tak? Jeśli byście skanowali jakieś formy do wtryskiwarek, to taki skaner się do tego na pewno nie nadaje. Z wielu powodów. Raz dokładność, a drugi fakt, że jest to skaner właśnie LEDowy, optyczny, a nie laserowy, więc ciężko by wam było to zeskanować.
Mamy tutaj kamery, które odbierają obraz z obiektu, na który narzucona jest specjalny obraz generowany przez tutaj taką matrycę LEDową. Wygląda to jakby taka tablica do gry w szachy, tak? Mamy jaśniejsze pola i ciemniejsze pola i następnie kamery odbierają ten obraz i komputer to przetwarza, wiedząc, gdzie powinny znajdować się jakie pole i jak są odkształcone. Na tej zasadzie mogą stwierdzić, jak dany obiekt wygląda. Co znajduje się jeszcze w takim pudełku? Mamy oczywiście zasilacz, przewód specjalny podłączany pod USB, ale też potrzebujemy tutaj zasilania, ponieważ mamy właśnie ten projektor LEDowy i te kamery, trochę to zużywa energii. Oraz mamy tak zwane positioning targets. Zaraz Wam pokażę na pojeździe, o co chodzi. Pod spodem znajduje się też tutaj tablica do, może ją otworzę, pokażę, tablica do kalibracji takiego skanera i właśnie na niej mamy takie punkty. Włączamy skaner i najpierw to skanujemy. Następuje kalibracja skanera, a następnie możemy skanować swój obiekt. Ok, to zaczynamy. Zaczniemy od kalibracji. Ok, kalibracja.
Ok, jesteśmy po pierwszym etapie skanu. Sorry, że tutaj będzie widać tego gimbala, ale jestem na fisheye'u, żebym mógł Wam więcej tutaj pokazać, co się dzieje, bo jesteśmy w dosyć ciasnej części mojego podjazdu. Ok, jak widzieliście w okienku skan już wykonałem, jest pierwszy jego etap. Mamy zeskanowane boki auta oraz tą część tylną zderzaka razem z heat shieldem, o co mi chodziło. Teraz tak. Na naszej karoserii znajdują się punkty, tak zwane te targety, o których Wam mówiłem. Są to takie kropki, które się przykleja. W środku jest element odblaskowy, a na zewnątrz jest czarna otoczka. Dzięki temu skaner wie, w którym miejscu skanu się znajduje. Działa to na zasadzie tak zwanej triangulacji, czyli dystans między trzema punktami jest bardzo unikatowy, jak odcisk palca. Dlatego kropki rozkłada się też dosyć tak właśnie randomowo i na tej zasadzie skaner wie, w której części skanu się znajduje. Ten skaner ma możliwość też skanowania bez targetów, na zasadzie tutaj właśnie konturów czy też koloru, ale czasami się gubi, szczególnie gdy skanujemy na przykład bok auta, gdzie nie ma dużo szczegółów. Dlatego warto właśnie używać takich targetów i nawet jakbyśmy to zostawili na miesiąc, możemy do tego wrócić i skanować dalej. I teraz też, co jest fajnego, możemy montować kolejne części i jeśli zaczniemy od tych targetów, które właśnie mam tutaj z boku auta, których nie usunę, tak, to zacznę skan od tej strony, a następnie zeskanuję cały zderzak. Tą jego część tutaj zewnętrzną, która tutaj właśnie leży i automatycznie to wszystko się ładnie nałoży, bo mam właśnie te punkty odniesienia. Ok, to przechodzimy do kolejnego etapu finalnego. Target oczywiście możecie odklejać, tak? Oczywiście ten klej po paru razach już wyzionie ducha, ale ja tutaj w miarę możliwości przeklejam te kropeczki, żeby nie wydawać majątku na te targety. Ok, zakładam zderzak i jedziemy dalej.
Okay, przejdźmy do obróbki naszych skanów. Mamy nasze końcówki wydechu, bardzo widoczne, gdzie się znajdą. Także uzyskałem ten efekt, który chciałem. Jak widzicie, model ma dosyć sporo dziur. Nie jest to tak naprawdę dużym problemem, szczególnie gdy mamy dodatkowy pakiet oprogramowania, który ja wykupiłem z tym skanerem. Jest to oprogramowanie, które pomaga taki skan bardzo łatwo wyczyścić. No i tutaj jeszcze drugi skan, zobaczmy. Podobnie tak są najważniejsze części tego skanu, które chciałem, gdzie się skupiałem. Też jest trochę podziurawione jak ser, ale to z tego powodu, że też sam zderzak w sobie miał dziury. Elementy, które są odblaskowe, czy też bardzo czarne, jest dość trudno zeskanować. Tutaj jednakże nasze boki auta są ze stali nierdzewnej, szczotkowanej. Nie są one tak odblaskowe jak na przykład nie wiem, wypolerowane czarne auto, więc udało mi się to zeskanować. Powierzchnia jest trochę bardziej pofalowana niż bym to chciał, no ale to właśnie z tego powodu, że optyka trochę się gubi. Ok, teraz ustalmy tutaj pozycję naszych skanów. Programowanie może bardzo łatwo na bazie naszych punktów dokonać tutaj realignmentu tych części, tak? O tym mówiłem wcześniej, żeby nie ściągać tych targetów, dzięki czemu łatwo oprogramowanie to zrobi. Okay. Wygląda to dosyć spoko. Najpierw wszystko ustawię, a następnie zajmę się czyszczeniem skanu.
Ok, przejdźmy teraz do środowiska CAD. Tutaj mamy akurat NX11, Siemens NX11. Jest to oprogramowanie, z którym jestem najbardziej zaawansowany, ponieważ akurat firmy, z którymi współpracuję, go używają i też po godzinach korzystam z tego samego oprogramowania. Tutaj mamy akurat model, który nie został wykonany przeze mnie, ale ściągnięty z takiej strony, takiego portalu o nazwie GrabCAD. Jest to portal, na którym ludzie wymieniają się modelami 3D, czy też udostępniają je dla innych osób bezpłatnie. I możecie z takiej strony właśnie sobie ściągnąć model DeLoreana. I tutaj ten szary zewnętrzny model jest to model, który ściągnąłem, ale nie jest on idealny, tak? Niektóre rzeczy są Są trochę źle wyskalowane, więc nie można na tym bazować w 100%. Rozstaw kół czy takie elementy z grubsza są ok, ale trzeba uważać, bo nigdy nie wiemy, kto to robił i na jakiej podstawie. Ok, to teraz wyłączę ten zewnętrzny model i naszym oczom ukazują się modele, które ja zeskanowałem, czy też modele CAD, które stworzyłem, czy też właśnie ściągnąłem z tego portalu GrabCAD. I na przykład tutaj ten manekin, czy ten fotel został też ściągnięty z tego portalu. Ta część tutaj przednia auta, czyli część tego koloru tutaj różowego, czy też ktoś by mógł powiedzieć łososiowego. Jest to skan karoserii, a pod spodem skan ramy. Te elementy akurat używałem do wypozycjonowania pompy hamulcowej z Tesli, naszego iBoostera pierwszej generacji, o którym mówiłem kilka odcinków temu. Kabinę skanowałem, czyli tutaj część brązową skanowałem w celu trochę przyszłościowym, bo będziemy dość znacznie modyfikować samo wnętrze. No jest też oczywiście kolumna kierownicza, czy też układ wentylacji, bo kabinę akurat chcę mieć dosyć kompletną w celu zaprojektowania całej nowej kabiny. I tutaj takie fajne rzeczy, na przykład mogę powiedzieć, sam ten manekin jest bardzo dobrym modelem stworzonym pod to środowisko i dzięki temu mogłem go wyskalować dla mojej sylwetki, czyli mam 1,90 m i wagę 75 kg. Ok, przejdźmy do naszej komory silnika. Ten skan akurat tutaj był wykonany już z 3 lata temu. On był wykonany skanerem, który kosztował na tamten dzień bodajże 80 tysięcy funtów albo 60. Był to skaner laserowy i był wykonany przez firmę, którą zatrudniłem na początku. Zeskanowała mi właśnie tutaj część ramy, czyli to pomarańczowe, skrzynię biegów, silnik oraz trochę komory silnika. Na tej podstawie mogłem stwierdzić, czy ten silnik z Laguny, czy też tam Clio V6 zmieści się w komorze DeLorean. I wiedząc to, przystąpiłem do tego projektu. Jako że te usługi były dosyć drogie, a wiedząc, że chcę zeskanować wiele innych części auta, dlatego postanowiłem kupić taki skaner budżetowy samemu. No ale dobra, mamy tutaj częściowo zaprojektowany układ wydechowy.
Same kolektory tutaj wydechowe to już mamy wykonane do tego momentu tutaj, gdzie kończą się nasze mergery, czyli tutaj gdzie się schodzi, tak, czyli te elementy fioletowe, do tego momentu wydech jest zaprojektowany. Tłumik jeszcze nie jest wykonany, ponieważ szukam firmy, która będzie mogła mi go wyprodukować pod mój projekt. Chodzi tutaj o rozmiary, bo pakowanie, jakby spojrzeć, jest dosyć ciasne. Ok, to teraz włączę skan, który dzisiaj wykonaliśmy, czyli część zderzaka, ta pierwsza, którą wykonaliśmy. Wypozycjonowałem ją na podstawie punktów montażowych w belce. Także widzicie, tutaj mamy kilka tych punktów i dzięki temu wszystko ładnie można sobie wypozycjonować. Czyli mamy tą część bez zderzaka, a teraz, żeby sprawdzić nasze końcówki, dorzucamy część zewnętrzną. O, ok, obrót. I teraz patrzymy na auto z tyłu. No i końcówki znajdują się mniej więcej w dobrym miejscu. Ciut musimy to wszystko tutaj na przykład po prawej stronie skrócić i całość tłumika może trochę podnieść. Też mamy wgląd na to, jak auto będzie się prezentowało z tyłu, czy ten tłumik będzie widać, czy nie. No i teraz część sama opakowania, patrzymy z dołu i tutaj mamy akurat tego heat shielda, o którym Wam mówiłem, także mamy szparę. No a tutaj przerwa do naszego silnika jest dosyć mała i temperatura naszego tłumika może uszkodzić nasz pasek osprzętu czy też rolki, więc będziemy musieli albo zawiesić tutaj kolejnego heat shielda między tłumikiem a silnikiem, albo też owinąć cały tłumik takim heat shieldem. Jak widzicie, oczywiście swap silnika nie musicie wykonywać na podstawie skanów 3D, ale na pewno to pomaga i to chciałem Wam dzisiaj pokazać. I to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Marek Reinsch. Do zobaczenia w przyszłości.
¿No vas a jugar en el 43? Ah, órale. Ah, bueno. Ah, pues.
Tej, tylko jak mam teraz stąd wyjść? Zapomniałem klamki dodać. Nie. Nie działa. Absolutnie nie działa.